Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony milosztor i dzisiaj oczywiście jest rozwiązanie konkursu. Wygrywa ten oto screenshot, który właśnie teraz widzicie. I dlaczego on? Właśnie dlatego, że bardzo mi się spodobał. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałem. Nawet nie wiem, z jakiej to gry i mam nadzieję, że osoba, która ten screenshot mi wysłała, to napisze w komentarzach, gdzie to zrobiła. Bardzo naprawdę mnie to urzekło i w momencie, kiedy to zobaczyłem, no to powiedziałem: wow, o co chodzi, nie? Także jestem bardzo ciekawy, z jakiej to jest gry. No i tak, wysyłam, już pewnie teraz skontaktowałem się z tą osobą i wysłałem jej wszystkie potrzebne rzeczy do tego, aby pobrać właśnie tą paczkę gier. I tyle. Dziękuję wam serdecznie za wzięcie udziału w tym konkursie. Wszystkim wam, ci, którzy wzięli. I na koniec oczywiście życzenia świąteczne. Chciałbym wam życzyć wszystkiego dobrego, wesołych, zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Bogatego Gwiazdora i obyście dostali swoją wymarzoną grę lub gry i w nie pograli. Ale oczywiście zachęcam was do tego, abyście te święta spędzili poza komputerem i dali odpocząć też właśnie sobie, swoim oczom i swojemu komputerowi. I już teraz życzę wam szczęśliwego nowego roku i szampańskiej zabawy. Także do usłyszenia w następnych innych odcinkach z moich serii. Trzymajcie się, hej!